Czy jesteś dobrym rodzicem? Czy wypełniasz tę rolę jak trzeba? Już sam fakt, że zadajesz sobie te pytania, że śledzisz nasz kanał, świadczy o tym, że jesteś na właściwej drodze, by dobrym rodzicem być. Ale jeśli szukasz ideału, jeśli zamierzasz wypełnić tę rolę w stu procentach, mamy dla Ciebie przykrą niespodziankę. Pogoń za doskonałością może wyrządzić rodzinie wielką krzywdę, bo dobry rodzic to ten, który wie, że nigdy idealny nie będzie. Nawet więcej, dobry rodzic to ten, który zakłada, że popełni błąd. Dlaczego? O tym pomówimy w rozmowie z Patrycją Franią, pedagożką i psychoterapeutką specjalizującą się w pracy z dziećmi. Patrycjo, my będziemy dzisiaj uspokajać i rozgrzeszać.
Tak, zdecydowanie taki mamy plan na dzisiaj. Tak.
No właśnie, z czego my będziemy rozgrzeszać?
A chyba z tej nieidealności.
Z błędów będziemy rozgrzeszać, nie?
Zdecydowanie, a nawet bym powiedziała, że trochę spróbuję pozachęcać do tego, że albo przekonać, że popełnianie błędów jest czymś po pierwsze bardzo naturalnym, a po drugie tak naprawdę jest, y, dobre. A wiesz, w-
Tak, zastanawiam się, czy możesz pozachęcać do błędów, czy można zachęcać do błędów, czy ten błąd... Zacznijmy od tego. Dobra, mieliśmy zacząć inaczej, ale to zawsze jest tak, że te relacja inspiruje.
Mhm. <laughs> Tak.
Czy my możemy zachęcać do tego, żeby jakieś błędy popełniać? Czy ten błąd jest wartością samą w sobie? Chodzi mi o to, że no oczywiście błąd, z którego się wyjdzie dobrze, jak trzeba, przegada, to jest wartość oczywiście, ale czy sam pomniejszy błąd jest wartością samą w sobie, czy na przykład potrafi naszym dzieciom pokazać, że też jesteśmy ludźmi, że jesteśmy im bliżsi? Ja lubię ludzi, którzy popełniają błędy i którzy wiedzą, że popełniają błędy. Lepiej się z nimi czuję, bo wiem, że jak się sam wysypię, to wtedy oni mnie zaakceptują i nie zostanę odrzucony.
Właściwie chyba odpowiedziałeś na to pytanie, które mi zadałeś.
To fatalnie.
Zdecydowanie tak.
To, fa- to jeszcze raz, to jeszcze raz.
<laughs> Nie, to jest bardzo dobre, naprawdę.
<laughs> Nie, to fatalnie. Proszę, to, to rozwiń, to rozwiń, proszę.
To jest bardzo dobre. Zachęcanie do błędów, pomyślałam, że trochę dla mnie zabrzmiało jak przyjście i powiedzenie, ej, potknijcie się, co nie? To, to może nie do końca to jest o tym, że, żeby w ten sposób zachęcać, natomiast bardziej to jest o tym, żeby jakoś mm, spróbować e, uzasadnić, że, że te błędy są dobre, popełnianie błędów jest dobre, że ono ma wartość.
Mhm.
No bo wyobraź sobie idealnego rodzica, ale takiego idealnego, który po prostu na tip-top, e, e, żadnego zagięcia na zaprasowanej koszuli, e, żadnego błędu w życiorysie, wszystko na piątkę z plusem albo na szóstkę.
Mhm. I w relacjach też wszystko.
Perfekt.
Mhm.
I e, obok kręci się małe dziecko, które czy sta- młodsze czy starsze, które obserwuje tego rodzica i sobie myśli, e, no to jest jakiś wzór dla mnie, a mi tutaj coś nie wyjdzie, tu w szkole się gdzieś potknę, tu może nie ta szóstka, a może tylko piątka, albo tylko czwórka.
Potwór. No tak.
I w tej relacji z takim rodzicem, no co to dziecko sobie może myśleć o sobie? Często wchodzi taki sposób myślenia, może nie do końca uświadomiony, ale że ja jestem niewystarczający, jestem niewystarczająca, bo nie potrafię tak dobrze jak ten ideał, ten wzór, który mam obok siebie.
Widzisz, i pomyślałem sobie, że rzeczywiście odpowiedziałem na to pytanie, nie odpowiedziałem w pełni najważniejszej odpowiedzi nie udzieliłem, bo ja pomyślałem sobie przez pryzmat swoich relacji z ludźmi i rzeczywiście jakbym spotkał kogoś idealnego, to bym sobie pomyślał, że potwór. Ale dlaczego bym sobie pomyślał? Też bym sobie pomyślał z tej perspektywy, że ja nie jestem idealny i ciągle miałbym poczucie, że odstaję, poczucie winy. No rzeczywiście, bądźmy też i takim przykładem dla dzieci.
Że, że można, że można się potknąć, że można się gdzieś wysypać, że można zrobić rzeczy nieidealnie i nieperfekcyjnie.
Mhm.
I to jest w porządku. No, po pierwsze, z tego dzieciaki mogą obserwować i trochę uczyć się, jak rodzic sobie z tymi błędami, porażkami, jak on sobie, ona sobie radzą.
Czyli po pierwsze, nauczyć się tego, że nie jesteśmy idealni. Nikt tego ideału nie osiągnie. My sobie tu na potrzeby taki model wymyśliliśmy, a to nie ma absolutnie żadnych szans na to, żeby być idealnym.
No nie.
Nie ma najmniejszych szans, żeby ktokolwiek był idealny, więc warto pokazać dzieciakowi, że nie jesteśmy idealni, ale też właśnie pokazać mu, że jesteśmy w stanie z tego wyjść, że się otrzepujemy i drogę należytą wyjścia z błędu.
Poza, poza tym tak sobie myślę, co to znaczy idealny.
No tak.
Że, że to jest jakoś tak, chyba nie ma społecznej definicji jakiegoś jednego wzorca tego, co to znaczy.
Tak. I jednego kontekstu.
Każdy z nas ma to jakoś, nie, nie, każdy z nas ma w głowie jakiś idealny być może obraz.
Mhm. Sytuacji. Tak.
Natomiast znowu to musi być bardzo i takie wysiłkowe dla rodzica i bardzo takie spinające, ale też u samego rodzica często powodujące dużo poczucia winy, dużo napięcia, dużo dążenia, skupienia się na dążeniu do ideału, a w związku z tym zapominania o tym, co się dzieje dookoła.
Napięcia.
Bo wiesz, mogę mieć w głowie, że e, znowu nie zrobiłam czegoś, znowu czegoś nie zrobiłem, albo e, po, potrzeba było o krok więcej, o krok dalej, a zapominam, ile w ciągu dnia się zadziało dobrych, fajnych e, rzeczy.
No tak. Tak, myślę sobie, że to e, parcie na ideał, ta potrzeba ideału, pogoń za ideałem, e, za perfekcją prowadzi do bardzo złych rzeczy. Prowadzi, i to właśnie teraz będziemy chyba przestrzegać. Mhm. Co, co mi przychodzi do głowy, ty na pewno to uzupełnisz, skorygujesz, powiesz sto razy lepiej, ale przychodzi mi do głowy. Po pierwsze nerwowość, to jedno, e, a po drugie poczucie winy, że nie jest się tym ideałem.
Mhm.
I to są chyba dwie takie rzeczy, które mogą zrujnować życie rodzinne.
A
Wieczna nerwowość i poczucie winy.
to dałabym do tego jeszcze lęki.
No właśnie.
Że, że coś robię nie tak, robię źle, obawiam się o to, jak to, co robię, będzie wpływało na moje dziecko, co to zrobi. Więc jeszcze bym ten trzeci komponent dodała.
I ten lęk młodemu człowiekowi pewnie robi jeszcze gorzej niż te błędy, bo on czuje przecież to napięcie i ten lęk, nie?
<laughs> Przecież jak weszliśmy tutaj do studia, to gdybyśmy mieli trochę napiętą atmosferę, to ta rozmowa wyglądałaby zupełnie inaczej i to wcale nie musiałoby być wyrażone w słowach, ale
Inaczej, to prawda. Tak, bo ta nerwowość nas blokuje bardzo często. Czy nerwowość właśnie i ta...
tak.
No bo tak, bo to jest to, to pęd za ideałem, to o tym dzisiaj rozmawiamy.
Mhm.
Spuszczamy powietrze trochę z rodziców, żeby nie byli tacy napięci.
Zdecydowanie.
Nerwowość w każdej sytuacji nas usztywnia i powoduje, mam wrażenie, że wszystko to, co robi, Że to, co mamy zrobić, robimy gorzej.
Zdecydowanie.
Kanciasto nam wychodzi.
Wiesz, dla mnie napięcie jest trochę takim też, e, pojęciem związanym z fizyką. No, wy-, wyobraź sobie, e, jakoś napieranie je-, je-, jednego ciała na, na drugie.
Tak, tak, tak.
Tam nie ma przestrzeni. Tam nie ma przestrzeni zarówno dla mnie dorosłego jakoś, bo jestem skupiony na tym, żeby było idealnie jakoś wedle zaplowa-, zaplanowanego planu, rozpiski, e, checklisty, ale też tam nie ma przestrzeni na rozwój dla dziecka, bo jest ciągle w tym napięciu, ciągle zrób jakoś, postępuj jakoś, tak a tak powinno być, tak a tak jest dobrze, a tak a tak jest źle.
Mhm. Tak, tak, tak. Mhm.
I nagle się okazuje, że dziecko nie ma takiego miejsca, gdzie mogłoby potestować, porozwijać się, posprawdzać.
Jak ono chce, jak ono lubi. No i zdecydować też po prostu, że ono chce tak, że idzie na ten błąd, że idzie, idzie w katastrofę, no może w katastrofę, przed katastrofą to pilnujmy, ale idzie na mały błąd i jest zdecydowane.
Zdecydowanie tak. No. <laughs> Mm.
To chyba czasem lepiej pozwolić, niż cały czas wskazywać.
Nie wiem, czy pamiętasz, jak, e, twoje dzieci zaczynały chodzić?
Tak.
Ja trochę, już dawno, jest to da-, da-, daleko do odtworzenia, ale <laughs> no właśnie, i teraz zobacz, jeżeli mm, zna-, znalazłby się taki rodzic, który temu dziecku nie dawałby szansy na to, żeby ono upadło.
Ja mam sześciolatkę, to jeszcze sięgnę. Mhm.
E, no, no, no bo, no, no bo ten, no, de facto nie nauczyłoby się chodzić, więc ten proces jest, przez, powiedziałabym, przez całe życie taki bardzo, bardzo podobny, bardzo analogiczny.
No, no tak, to nie nauczyło, nie nauczyłoby się nigdy chodzić. No tak, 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 tak. Myślę sobie o swojej rodzinie. Ja mam, ty wiesz doskonale, widzowie pewnie duża część nie. Mam sześciolatkę, jedenastolatkę i piętnastolatkę i rzeczywiście tak jest czasami, że pilnujemy porządku, chociażby o porządek.
<laughs>
Mhm. Pilnujemy porządku i to pilnowanie porządku mm, eskaluje w ciągu dziesięciu, piętnastu, dwudziestu minut, że tego nie, tu nie, tam nie wolno, tu i w końcu robi się piekielna atmosfera, nerwowość absolutna, wyrzuty, że znowu jest brudno, że znowu jest bałagan i wszystko leży. Nawet to, że jest, że nawet gdyby w tej atmosferze było czysto, to i tak byłoby fatalnie. I potem przychodzi taka refleksja, a trzeba było pozwolić, żeby to się wszystko zrównało z ziemią i potem byśmy to postawili do przodu, ale na luzie po prostu.
Ja często zadaję rodzicom pytanie albo zapraszam, żeby zadali sobie pytanie, po co? Dlaczego, po co mi to w tym momencie jest, e, potrzebne? Do czego?
Mhm.
Czy ten porządek, czy też ta zmywarka muszą być zapakowane tu i teraz natychmiast w tym momencie?
I czy są ważniejsze niż to, co się dzieje między nami?
Dokładnie.
No, bo te relacje też całkiem się wygasz...
Czy, czy można poczekać? Co nie?
One, mm, one się robią takie, to tak jakby była między nami nić i ona tak miękko faluje, jest wszystko fajnie i nagle się usztywnia w coś po prostu twardego, stalowego, co nie przewodzi.
Mhm.
Nie przewodzi między nami myśli, nie przewodzi między nami uczuć. Ja takie mam porównanie.
My tu mówimy o tej perfekcji takiej w codzienności, że to musi być ułożone, posprzątane. Mam wrażenie, że do tej pory, że bardziej o tym, że żeby wszystko było perfekt, że nawet w stosunku do dziecka, że ono musi leżeć o właściwej porze, musi być nakarmione tym, co trzeba, musi jeść to, co trzeba, musi się bawić w bezpieczny sposób, w, też w odpowiedzialny sposób.
Mhm.
W takich rzeczach myślę.
Mhm.
Ale myślę sobie o tym porządku i tym dążeniu do ideału też w relacjach, bo to też jest poważny problem. Ludzie chcą być idealni w relacjach. Czyli tu nie ma już takiej opresji, że ja pilnuję tego dziecka, tylko ja staram się być tak dobry i tak otwarty na jego potrzeby i tak spełniający jego potrzeby i tak mm, no, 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 rodzicem idealnym w sensie takim psychologicznym, że to też potrafi zablokować.
A to jest trochę to, co powiedziałeś. Czy ja tu się zepnę i powiem, żeby był porządek? Czy jakoś nałożę na siebie presję, że jeżeli to zrobię w tym momencie, to coś może to zrobić naszej relacji. Za, za każdym razem robi się dla mnie jakaś sztuczność.
Mhm.
Okej, jak się zepnę, to się spięłam. Tak się zdarzyło. Wprowadziłam jakąś nerwowość, bo wróciłam do domu, nie poogarnia-, nie poogarniałam po drodze swoich emocji, wchodzę z emocjami do domu, widzę, y, bałagan totalny w każdym miejscu, na które spojrzę i pękło.
I pękło.
Okej, to też się może zdarzyć.
Zdarza się. Łatwiej przeprosić wtedy, jeśli wiem, że tak.
Łatwiej przeprosić, łatwiej pogadać o tym, łatwiej jakoś wyjaśnić to po czasie.
Mhm. Mhm.
To też jest w porządku, no bo jeżeli ja w tych relacjach znowu będę taki bardzo idealny, idealna i będę nakładać na siebie tę presję idealności w relacji, jakiegoś takiej poprawności, no to, to, to znowu nie jest, y, o autentyczności, to jest o jakiejś sztuczności, a ta sztuczność, dzieciaki ją wyczuwają.
Mhm. Tak. Wyczuwają bardzo. I mówimy tu o, teraz o podejściu, o wyciszaniu swoich nerwów, o tym, że czasami dajemy im upust i że traktowaniu tego, że to też są błędy, które możemy popełniać. Możemy. Facebook i Instagram jest pełen szczęśliwych rodzin, ale prawda jest taka, że z kim nie rozmawiam, to wszyscy przyznają, że zdarza się, że krzyczymy. Zdarza się, że jest wrzask, zdarza się, że jesteśmy włoską rodziną. Tak jest, wszystkie rodziny, wszystkim rodzinom się to zdarza. Psycholożka, może pedagogzka, może tak powiedzieć?
Nie wiem.
No właśnie.
Powiedziałabym, powiedziałabym, że nie wiem, bo tyle ile rodzin, tyle różnych, e, m-, modeli, sposobów funkcjonowania.
Mhm.
A znam takie rodziny, gdzie tych kłótni nie ma, n-, nie tylko w tym stylu włoskim, ale gdzie nie ma ich w ogóle. A natomiast, e, czy to służy?
I to...
Wiesz, zobacz, wyobraź sobie dziecko, które wychowuje się w takiej rodzinie, gdzie jest wszystko tak cacy, idealnie dopracowane, znowu przechodzimy do tego idealnie, bez kłótni, no bo nie wypada, nie należy przy dzieciach wcale, a potem to dziecko wychodzi do świata.
Mhm, mhm. Mhm. Świat będzie na nie krzyczał.
Świat będzie na nie krzyczał, będą się w tym świecie spotykały, spotykali z tym, że ktoś się ze sobą kłóci i nagle się okazuje, że to może być najbardziej przerażająca rzecz na świecie.
Tak.
Zderzyć się z tym, że ktoś się kłóci obok, a jeszcze jak ktoś się próbuje ze mną pokłócić.
Dla ciebie, a zdarzy się, zdarzy się.
Dokładnie.
Tak, to jest właśnie jednota nerwowość, ale powiedziałaś też właśnie o tej łagodności. Ja tu też znowu chciałbym do tego wątku wrócić.
Że nie możemy też przesadzać z pretensjami do siebie właśnie, żebyśmy byli e, dla tego dziecka idealni, czyli gotowi odpowiedzieć na wszystkie jego potrzeby. Zdarza, zdarzy nam się, że coś pominiemy, zdarzy nam się, że czegoś nie zauważymy, zdarzy nam się, że pokierujemy je, że ono przyjdzie do nas z jakimiś emocjami, a my tych emocji nie odczytamy albo pokierujemy źle. Zdarzy nam się na pewno i to też trzeba wiedzieć.
Zdecydowanie tak. Natomiast to, co jest dla mnie, e, ważne, to w tym, e, fakcie, w tym procesie bycia rodzicem. Jednak ważne jest to, że to my jesteśmy w pewien sposób odpowiedzialni za nasze emocje, ale też za to, żeby być pewnym, e, stabilizatorem, nieładne słowo, ale dobra, stabi- stabilizatorem dla emocji dziecka.
Mhm. Tak.
Czyli im bardziej u mnie jest jednak z uważnością na siebie, im bardziej u mnie jest w poznaniu moich własnych dorosłych mechanizmów, jak ja mam.
Mhm.
I im bardziej u mnie jest w takie szukanie balansu i takiej wewnętrznej równowagi, tym jednak jestem w stanie stwarzać lepsze warunki dla rozwoju mojego dziecka. No bo jeżeli idę z tym dwu-, trzylatkiem do sklepu i ono w tym sklepie się rozkłada, co jest totalnie naturalnym procesem dojrzewania układu nerwowego.
Mhm.
Tam jest tyle bodźców, że trudno się nie, nie rozłożyć nawet dorosłemu.
O.
My się nauczyliśmy, że, że nie wypada, co nie?
To dziw, że one stoją w pionie, tak jak tam, tak, tak.
Do, do, dokładnie. No ale ten maluch rzuci się czasem na podłogę. No to jeżeli ja w tym momencie będę mieć w sobie więcej spokoju, więcej stabilności, więcej opanowania, będę na tych przysłowiowych dwóch przynajmniej nogach stać, to temu młode, temu maluchowi będzie łatwiej się dostroić do mnie, będzie łatwiej złapać ode mnie ten spokój.
Opanowania. Tak. Mhm. Bo jak oboje wpadniemy w panikę, w związku z tym, że wszyscy patrzą dookoła.
Dokładnie.
Patrycja, czyli to można powiedzieć rodzicom w takim razie, że dobrze jest się wyluzować trochę, że trzeba się wyluzować?
Mm. Spuścić te, to napięcie z tego, tak wiesz, jak sobie wyobrazisz balon, co nie?
Tak, z tego balonu, ze wszystkiego.
Tak, zdecydowanie.
Że chcieć, chcieć być dobrym rodzicem, chcieć odczytywać emocje, chcieć mieć porządek w domu, chcieć wychodzić naprzeciw jego oczekiwaniom, ale z umiarem.
Zdecydowanie tak, z pewnym dystansem, z pewnym wrzuceniem takiej zgody na to, że jak nie idealnie, to dobrze.
Tak.
Jak idealnie, to to mnie wtedy zaczyna martwić.
Z każdego błędu można wyjść? Ja nie mówię tutaj już o błędach, o konsekwencjach kryminalnych, bo zdarzają się patologie takie, gdzie coś, gdzie, gdzie komuś dzieje się prawdziwa krzywda.
A, to jest, <laughs> tak. Okej.
Ale prawda jest też taka, że mam wrażenie, że dzieci mają do nas tak tyle miłości, tyle zaufania, że jeśli wykażemy się właściwą postawą po popełnieniu błędu, to z każdego błędu jesteśmy w stanie wyjść obronną ręką.
To jest trudne pytanie. Powiedziałabym, że to zależy, no bo te błędy mogą mieć różną skalę, mogą dotyczyć różnych rzeczy.
Tak, konsekwencje tragiczne mogą być. Ale ja mówię o tych błędach powsze- powszechnego dnia, że na przykład nakrzyczymy, na, te nerwy nam puszczą i nie przeoczymy, że, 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 że dziecko też jest w nie najlepszej kondycji psychicznej, przyszło do nas się zwierzyć, a myśmy opryskliwie i nagle sobie to uświadamiamy.
Dokładnie.
W kuchni siedzimy, ono poszło zapłakane do pokoju, uświadamiamy sobie.
I teraz jesteśmy stabilni emocjonalnie, potrafimy swoje emocje nagle wyciszyć, zdać sobie sprawę, że popełniliśmy błąd i to nie jest koniec rodzicielstwa, to jest dobry punkt wyjścia, żeby wyjść do tego pokoju i powiedzieć, przepraszam cię, dałem ciała.
Zdecydowanie tak, natomiast powiedziałabym, że za tym idzie jeszcze drugi etap. Taki etap, żeby sprawdzić, okej, to co się takiego stało, że mi te nerwy puściły? Dlaczego? Co, co tutaj nie zadziałało po mojej stronie? Bo wiesz, jeżeli ja będę ciągle wracać do tego, że nakrzyczę ta, sam ze sobą, nie, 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 nie mieszamy dziecka, zdecydowanie tak, to, e, może być przed tym, jak przyjdę do dziecka pogadać, albo po tym, jak pogadałem, pogadałam już.
Ale to sam ze sobą muszę zrobić, nie z dzieckiem, nie mieszamy go do tego. Mm, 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 mm.
Natomiast, e, żeby zająć się, zaopiekować się sobą. Co takiego się stało, że mi te nerwy w tym momencie puściły? No bo jeżeli będziemy mieć taką sytuację, że mi te nerwy będą ciągle puszczać, ja ciągle będę przychodzić i ciągle przepraszać.
To przeprosiny stracą na znaczeniu, no bo ileś raz można.
I, i robi się taki mechanizm, który też nie służy.
Mhm. Tak.
Natomiast jeżeli ja, okej, złapię, dobra, co tu takiego się, się zadziało, dlaczego mi nerwy puściły?
Mhm.
Może to było o moim głodzie, może to było o moim przemęczeniu, może to było o moich potrzebach, które do tej pory jakoś zapomniałem, zapomniałam zaopiekować.
Mhm. Mhm. Mnóstwo powodów może być.
Dokładnie, to, to dobrze jest zająć się sobą.
I to nie musi się wydarzyć z dnia na dzień. Może, to może się, możemy te lekkie zmiany dostrzegać po miesiącu.
Nie, to się
Na przykład szybciej reagujemy, szybciej powstrzymujemy emocje. To też trzeba się cieszyć z tego, że to się już udało.
zde-, zdecydowanie tak. Y, powstrzymujemy emocje albo jakoś sobie je zostawiamy w środku, żeby się im poprzyglądać, co nie?
Mhm.
Ale zostawiamy je dla siebie gdzieś w tym momencie, w tym miejscu dnia, kiedy możemy trochę sami ze sobą.
Boję się, że każda nasza rozmowa, a planujemy, żeby tych rozmów było dużo, będzie sprowadzała się do tego, że trzeba mieć sporą świadomość samego siebie, że trzeba zaglądać w samego siebie i trzeba... A to jest bardzo trudne, żeby rozpoznać te swoje emocje. Czy to można zrobić bez pomocy specjalisty?
Aha, to
Jak się nie ma takiej wrażliwości?
wiesz co, to jest bardzo różnie. Ja, ja wychodzę z założenia i mam sobie ogromne przekonanie co do tego, że my w ogóle jako ludzie rodzimy się z ogromem zasobów. Potem w procesie rozwoju te zasoby trochę świat zewnętrzny nam ucina. Czyli jak jesteśmy takim małym dzieckiem, które się rozwija potem do dorosłości, to po drodze, e, przedszkole, otoczenie, e, szkoła, te zasoby nam przycinają i tak sobie dochodzimy do dorosłości.
Mhm. To widać. Nie biegaj, wszyscy rodzimy się biegaczami.
<laughs>
Wszyscy rodzimy się biegaczami, tylko nam powie, nie biegaj, bo to nie biegaj, przestajmy biegać. To jest taka, to wszyscy biegacze to wiedzą, że to jest tak.
To, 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 to jest zdecydowanie, to jest o tym, tak.
I psychicznie jest to samo.
I, i w związku z tym to zależy. Jest, jest, ja mam ogromne przekonanie co do własnych zasobów i co do tego, że naprawdę w pierwszej kolejności jestem w stanie sam, sama usiąść, e, pozastanawiać się, posprawdzać różne rzeczy, pogadać ze sobą, ale w takim autentycznym, w takim bardzo szczerym kontakcie.
Czyli puenta naszej rozmowy będzie, ja, ja na razie ją podpowiem, ale jeszcze nie chciałem kończyć, mam jeszcze jedno pytanie a propos dzieciaków i tych relacji. Puenta naszego, naszej rozmowy będzie taka, jak zaczęliśmy. No to jest doskonały punkt wyjścia, że słuchacie naszej rozmowy, że się nad tym zastanawiacie, to już świadczy dobrze, to ja to, wiesz, ja sobie tutaj tak strzelam, ja się tylko upewniam u specjalisty, czy jest.
Zde-, zde-, <laughs> tak.
Rzeczywiście, że słuchasz, że zastanawiasz się, że pytasz, szukasz tych odpowiedzi, to jest doskonały punkt wyjścia, żeby być bardzo dobrym rodzicem.
Mhm. Zdecydowanie, zdecydowanie tak. I, y, żeby sobie dać taką E, zgodę na to, żeby pomyśleć, kurczę, naprawdę staram się, naprawdę robię, e, tyle, ile mogę w danym momencie i, e, popatrzeć na to, co robię z takiej perspektywy, nie z tego, co mi nie powychodziło, tylko popatrzeć na ten dzień, e, który właśnie minął też z taką, z takim wyliczeniem, to wyszło dobrze, tu mi się u-, nawet nie udało, ale to zadziałało, tamto zadziałało.
Tak, to jest wieczorem pomyśleć o tym, co się udało, a rano pomyśleć o tym, co ciekawego, co dobrego mnie czeka, to zawsze rzeczywiście pomaga. Ja, bo my tutaj też mam wrażenie, że mamy tego, mm, to młodsze dziecko na uwadze, ale potem te dzieci dorastają, nawet już są dorośli, to ja myślę sobie też, że jak my będziemy im pokazywać przez całe to ich dorastanie nasze, mm, nasze błędy i będziemy z nimi rozmawiać o tym, będziemy ich przepraszać, będziemy się przed nimi otwierać, to potem one się chyba też nauczą nas wspierać i będziemy mieli wsparcie i, i będziemy je też uczyć wspierać innych ludzi w kryzysie.
Zdecydowanie tak. Mhm.
Dobrze mówię, że poćwiczą na nas trochę?
Tyś O, zdecydowanie się podzieliłeś, e, sw-, swoim kawałkiem rodzinnym. Ja mam d-, ja mam dwie córki, obie są już pełnoletnie. Wolę mówić pełnoletnie niż dorosłe, bo to mi robi różni-, to, to robi różnicę.
Domyślam się jaką, ale też bym chciał kiedyś o tym porozmawiać.
<laughs> Dobra, tak.
No.
I, e, z, jestem na takim etapie z tą młodszą pełnoletnią, że ona czasem przychodzi do mnie i wygarnia. E, wygarnia. Wiesz, matka, to, to i to uważam, że na, na tym polu poległaś. To, to nie zadziałało. Tu mi zrobiłaś w ogóle, e, jakąś mieszankę w mózgu. I, e, w pierwszej chwili, jak to usłyszałam, to sobie pomyślałam, ała, kurczę, to boli.
Mhm. Tak, tak. I już może ja, ja że jakąś pretensją też się odgryzę, nie?
A po...
Skoro ty tak do mnie, to...
I, i, i tak, i zaraz, <laughs> i zaraz zatrzymałam i za, wiesz, sekundę, e, po przyszła taka myśl, wow, ile ona musiała fajnego wziąć, żeby mieć taką zgodę i taką gotowość na to, żeby przyjść i powiedzieć, a, z, tak, z taką szczerością i, i z taką otwartością.
A co ty taka doskonała? Nie? Mhm. Mhm. Tak, żeby to... Mhm.
No, no dobra, matka, w sumie to mamy fajną relację, byłyśmy nawet wczoraj w kinie, natomiast tutaj uważam, że ten obszar to, to tak następnym razem, gdybyś mogła, to dobrze by było inaczej.
Tak. Trochę tak jest z tym rodzicielstwem, że ja mam takie, ja sobie myślałem przez długi czas, że ja sobie wychowałem przyjaciół, że to jest ta praca przy małym dziecku jest po to, żeby potem dorastali i byli twoimi przyjaciółmi. Ale to chyba nigdy tak nie jest, bo my jednak przy tym, jak ona przyszła do ciebie, to myślę sobie, że też rodzicem, rodzica obowiązkiem jest pozwolić sobie na troszkę na sobie poćwiczyć. Dobrze mówię? Odrobinę, no nie dać, oczywiście nie dać się stłamsić, zachować godność i, i tą relację, ale dać na sobie poćwiczyć.
Tak. Jesper, Jesper Juul, e, duński, e, terapeuta rodzin, mówi o tym, że szczególnie w okresie, kiedy nasze dzieciaki dojrzewają, stają się nastolatkami, to, e, zadziewa się taki proces sparring partnerstwa. On tak to nazywa, m, przyrównując to do ringu bokserskiego, gdzie się wychodzi, e, i ten dorosły jest po to, żeby dziecko mogło trochę faktycznie potrenować, mogło posprawdzać reakcje Jak ten dorosły reaguje na to, co ja robię?
Mhm. Ja to teraz mam. Ja mam piętnastolatkę i wiesz co, jak mówisz, ja to niedawno odkryłem.
<laughs>
I odkryłem, że nie najlepiej sobie z tym radzę, że muszę nad tym popracować, bo w faktach na przykład, bo ona się już uczy, bardzo dużo wie i chodziliśmy ostatnio po zoo i my, o zobacz, to jest taki niedźwiedź, którego jest najwięcej w Stanach Zjednoczonych, a ja wychowany na westernach, nie, bo to ten mniejszy, taki grizzly, jest najwięcej jest grizzly. A on do mnie, co ty mówisz, to jest ten właśnie utożsamiany z Ameryki. Nie, to nieprawda, to grizzly. I widzę, że wyciąga telefon, szuka i wygrała. I to był ten niedźwiedź. I rodzi się we mnie takie, czy ja już jestem odstawiany do lamusa, czy to jest ten moment, że ona będzie mi zaraz pokazywała w telefonie, co kliknąć, żeby, żeby zrobić coś właściwie. I to z kolei powoduje, no nie, no jeszcze nie jestem, zaraz powalczymy. No błąd, to nie jest ten moment, ona mnie nie odstawia do lamusa, ona się po prostu rozwija, dojrzewa i uczy się wyrażać swoje zdanie, uczy się też wygrywać dyskusję.
Zdecydowanie, zdecydowanie tak i to jest też fajne, kiedy m-, może poobserwować, dobra, a jak ten tato, jak ten ojciec sobie z tym radzi.
No właśnie, no właśnie. Mhm. I to będzie dobra puenta, bo powiedziałem, Baśka, masz rację, to jest rzeczywiście niedźwiedź, a ja nie wiedziałem, mnie się wydawało głupiemu, że to grizzly. No tak. Konkrety. Uzyskaliście u nas konkrety. I to na żywym, na żywym przykładzie, na żywej tkance. I, i inna puenta jeszcze mi się nasuwa, bo zaczynamy, przed nami jeszcze wiele filmów. My będziemy chyba w dużej mierze zachęcali do tego, żeby wyluzować, uspokoić się, ale będziemy, i ja to już zaznaczyłem, że chciałbym o tym na sam koniec porozmawiać, o wyrozumiałości, bo moim zdaniem to jest cecha, która ma szansę uratować ludzkość przed zagładą. Że to jest taka cecha, dla mnie przynajmniej, od której zaczyna się wszystko. Jak jesteś wyrozumiały, to się poukładasz w relacjach z ludźmi, no bo, bo starasz się zrozumieć drugą osobę.
Hmm. Y, to jest dobry kierunek, ale nie każdy też ten kierunek, nie każdy też tę cechę może mieć w sobie. Ktoś może mieć więcej upartości, ktoś może mieć więcej zaciętości, ktoś może mieć inne cechy.
Mhm. Mhm. Ale to i tak dłużej potrwa, zanim dojdzie do zrozumienia. To zrozumienie moim zdaniem jest konieczne. Jednak na końcu to zrozumienie, ja nie mówię, że takie pełne zrozumienie, ale jakieś tam zrozumienie.
O, to ja mam tutaj trochę inaczej.
To zrobimy z tego następny odcinek.
<laughs> Super.
A dziś dziękuję Ci bardzo. Mam wrażenie, że i uspokoiliśmy i rozgrzeszyliśmy troszeczkę. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Jeśli jeszcze ze sobą jesteśmy, to znaczy, że podobał Wam się nasz film. Skoro tak, to zachęcamy Was do subskrybowania naszego kanału i oglądania dalej. Tak się składa, że właśnie teraz na ekranie wyświetlają się kolejne propozycje rozmów i poradników. To co? Zostajemy ze sobą na dłużej?